dziewiątego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku na cmentarzu Salwatorskim został pochowany major Adam Królikiewicz, który zmarł w niecodziennych okolicznościach. W zbiorach Muzeum Historycznego Miasta Krakowa znajduje się seria negatywów wykonanych podczas pogrzebu przez Józefa Lewickiego, reportera Echa Krakowa. Widzimy na nich między innymi trumnę majora oraz członków klubu jeździeckiego trzymających za uzdę konia, który, zgodnie z tradycją, towarzyszył jeźdźcowi w ostatniej drodze. Królikiewicz to barwna, choć dziś nieco zapomniana postać. Pochodził ze Lwowa, służył w Legionach Polskich i Wojsku Polskim, gdzie zetknął się z jeździectwem, które stało się jego pasją. Z powodzeniem brał udział w licznych zawodach w kraju i za granicą. Jego życiowym sukcesem było zdobycie brązowego medalu w konkursie skoków na letniej olimpiadzie w Paryżu w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku. Był to pierwszy w historii medal dla Polski w konkurencji indywidualnej. Królikiewicz zmarł wskutek obrażeń odniesionych po upadku z konia na planie filmu Andrzeja Wajdy pod tytułem Popioły w trakcie kręcenia sceny bitwy pod Somosierrą. Daniel Olbrychski, naoczny świadek, relacjonował: Major Królikiewicz był w ekipie chyba konsultantem, ale widocznie jego serce kawalerzysty i oficera nie wytrzymało, bo kazał sobie osiodłać ogiera i stanął na czele oddziału. Widziałem, jak major wylatuje z siodła. Gdyby koń się przewrócił, upadek człowieka nie byłby tak niebezpieczny. Spadłby wówczas z mniejszej wysokości. A tak Królikiewicz połamał sobie w wielu miejscach kręgosłup.